Kochani, więc dziś Was witam z Juraty, gdzie właśnie idę na plażę szykować trening dla kursantów, słuchajcie. Mam statyw do werbla, mam pad, teraz idę jeszcze po wózek, bo biorę ze sobą Leona i dzisiaj o trzynastej robimy live'a. Najważniejszy element dzisiejszego live'a to oczywiście mój telefon. <laughs> I dziś Leon dzisiaj po raz pierwszy zobaczy morze i zatokę, więc wiekopomna chwila, jedenastego maja. Jesteśmy w ogóle ba- w bardzo fajnym mieszkaniu. Dam wam link, bo y, to właśnie tutaj w Juracie ma bardzo fajny apartament do wynajęcia. Nasza znajoma, takie mieszkanko. Możecie sobie tutaj przyjechać nad morze i mieszkać w nim. Czad. Ale gwiazdy piękne. Widać? Jesteśmy. Jak tutaj znaleźć miejsce do ćwiczenia? Każdy z perkusistów pewnie ma ten sam problem. Ja mam dzisiaj padzik, mam dzisiaj nawet statyw do, do werbla. No i zobaczymy, czy da się to gdzieś zamontować tutaj. Nawet na tym bym myślała, żeby położyć kamerę. Mam całą I słuchaj, jak macie pytania, to dawajcie znać, a jak nie... Jestem bardzo zadowolony z przekazywanej wiedzy oraz wskazywania właściwej drogi perkusyjnej. Maćku, bardzo dziękuję Ci i bardzo się cieszę, że jesteś zadowolony. Mnie interesuje Twój klucz dobierania tempa metronomu do ćwiczeń, na przykład pięćdziesiąt trzy czy sześćdziesiąt jeden, czy są to tempa najlepiej Tobie pasujące? Andrzeju, bardzo fajne pytanie i bardzo dobre pytanie. Ja z, z reguły wybieram sobie takie tempa, które, które, których, które nie do końca mi leżą. Bardzo dobrze mi leży tempo sto dwadzieścia, bardzo dobrze mi leży tempa, tempa właśnie w okolicy tak sto osiemnaście, sto, sto czterdzieści, sto dwadzieścia, a najgorzej mi leżą tempa w okolicy sześćdziesiąt. Tak, live zrobiony, lekcje nagrane i kochani, już też pierwsze konsultacje online za mną i to jest takie strasznie miłe, jak ktoś mówi, Ewa mi właśnie tak powiedziała, że no sobie nie wyobraża, no i co dalej? Te konsultacje online miały właśnie ten charakter, żeby wykorzystywać tak zwaną zasadę Parkinsona, która sprawia, że człowiekowi się bardziej chce, jak ma drugą osobę i przed którą, przed drugą osobą musi coś tam zagrać, coś nagrać. Moi kursanci online, słuchajcie, mieli różnego rodzaju plany ćwiczeń do wykonania i właściwie co tydzień wysyłali mi filmiki. Mieliśmy taki deadline do piątku i oni co piątek, słuchajcie, nagrywali potężne ilości wideo już na YouTubie tam yy, oni mają.
O, teraz się dopiero <laughs> zaczęło nagrywać. Mówiłam, że Polska jest piękna, zobaczcie, jak to ładnie. Mam jeszcze teraz dwie konsultacje online, więc szukam jakiegoś ustronnego, przytulnego, fajnego miejsca do tego, żeby... W namiocie? Może być w namiocie. Tak naprawdę charakterystyczne. Kącik zabaw. O, <laughs> nagrać. Kącik zabaw. Kącik zabaw, no super właśnie. Dajesz patyczka dziecku i się bawi. Jej, super, znalazłam miejsce. Tu będę nagrywała kolejne konsultacje, słuchajcie. Jakbym mówiła za głośno, bo, bo będę miała słuchawki, to mnie puknij, żebym się ściszyła. O, już jest. Uuu, w pół do. Dzwonimy do Wojtka. Leon, patrz, za tymi parawanami tam jest morze. Dzień drugi było nagrywanie na plaży ćwiczeń. Nie wiem, jak tam audio, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wracamy do naszego mieszkanka i właściwie to chciałam wam pokazać. Jak będziecie w Juracie, to koniecznie, koniecznie, jak będziecie szukali fajnego mieszkania, takiego dla siebie, na tydzień, na dwa tygodnie, to zachęcam was do tego, żeby skorzystać sobie z cudownej gościny Ani. I tutaj macie kontakt do niej, więc jak będziecie chcieli, to, to was zachęcam tam. Wpadajcie tam do niej i zobaczcie sobie, jak tam jest ładnie. Mieszkamy tu już od tygodnia i czujemy się jak w domu. Poza tym, że nie wziąłem kabla do dysku, na którym miałam materiały do dziewiątego modułu kursu, w związku z tym muszę je nagrywać jeszcze raz. Bliziutko wszędzie do zatoki. Widok też bardzo ładny. Tam od razu jest las, tam jest zatoka, a tam jest morze. Co mnie urzekło tutaj w tym apartamencie, to słuchajcie, na przykład takie rzeczy. Filtr do wody, toster, no i piękne talerzyki, na których można serwować filiżanki.
Słuchajcie, przyprawy są, więc naprawdę no, można mieszkać. My się zbieramy na Hel. Trochę będzie dzisiaj wiało, dlatego podwójna ochrona bardzo się przyda. Słuchajcie, więc w tym mieszkanku czuliśmy, czułyśmy się jak w domu, czuliśmy się jak w domu, bo Leon tutaj też się czuje jak w domu. Fajnie, cudownie, jak jesteście w Juracie, to wpadajcie. Tu jest link poniżej. Kierunek Hel, wszystko mamy. Leon jest, to najważniejsze.
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you
A, Hell yeah. Patrzcie, jakie idealne miejsce, no po prostu. Odległość w ogóle super. Ekstra. Zaczynamy. Muszę się trochę rozgrzać przed lekcją. pięć minut. Okej. Chyba wszystko jest gotowe. Kochani! Kochani! Te, te frędzelki sobie odstawiam. Dwa, trzy, cztery, pięć i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Lekcje ponagrywane. Zobaczcie, co można zobaczyć w Helu.